Cześć, jeżeli mnie nie znasz, to nazywam się Dominika Matczak, jestem trenerem biznesu i przedsiębiorcą i od ponad czterech lat buduję tylko i wyłącznie online i uczę, w jaki sposób budować online. O, nagrywam to, żeby opowiedzieć Ci krótko o projekcie Akademia Skutecznego Zarabiania na Rekomendacjach, gdzie właśnie zebrałam kwintesencję moich wszystkich doświadczeń i wiedzy, którą do tej pory była dostępna tylko i wyłącznie dla moich zespołów, a teraz postanowiłam, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie rokiem skalowania dostępu do mojej wiedzy, właśnie dlatego, żeby więcej osób mogło korzystać, które mają biznesy w innych, w innych firmach niż ja mam, ale mogły rozwijać się i budować swoje życie bardziej, swoje zarabianie bardziej i swoje bycie bardziej. Dlatego, że skuteczny biznes jest niemożliwy, jeżeli nie zbudujemy siebie na czterech filarach. I właśnie na tych czterech filarach opiera się ten projekt. Ja oprócz tego, że od czterech i pół roku pracuję tylko i wyłącznie online i udowodniłam, że robię to skutecznie, mieszkam dzięki temu też w Portugalii, a to jest, myślę, że jeden z takich dużych dowodów, że da się żyć po prostu zdalnie i da się, da się zbudować skutecznie dochód wolny geograficznie. Natomiast to, co jest też, myślę, może być dla Ciebie bardzo istotne, to ja jestem w ogóle trenerem biznesu i przedsiębiorcą od ponad dwudziestu dwóch lat, czyli nie tylko umiem robić to jako, jako przedsiębiorca, nie umiem, nie tylko umiem budować biznes, dzięki temu się z niego utrzymuję, natomiast również umiem uczyć, bo uczeniem innych zajmuję się ponad dwadzieścia dwa lata i przez moje sale szkoleniowe przeszły dziesiątki tysięcy osób. Ja kiedyś to liczyłam, około dwudziestu czterech tysięcy godzin spędziłam na salach szkoleniowych. To jest przeogromna liczba czasu i to jest istotne, czyli to może być istotne. Mówię Ci o tym po to, że to może być istotne z punktu widzenia, jak ja umiem uczyć, to z większym prawdopodobieństwem Ty się nauczysz po prostu, bo nie chodzi Ci o to, żeby kupić kolejny kurs, tylko żeby faktycznie osiągnąć swoje wyniki, prawda? Po to się rozwijamy. Akademia Skuteczności opiera się, tak jak powiedziałam, na czterech filarach i tu możesz wyobrazić sobie stół. Ja lubię tą metaforę i lubię na niej budować, dlatego też tak zbudowałam ten filar, tę, tą akademię. I każdy z tych filarów jest niezwykle istotny, bo jak wyobrazisz sobie stół, który stoi na czterech nogach, to jak jedną ciachniesz, to się zacznie kiwać, a jak dwie ciachniesz, to już nie ma siły, nie będzie stać, po prostu się przewróci. I te cztery filary to jest moje głębokie przemyślenie, co dla Ciebie, osoby budującej online, może być takim najlepszym, najłatwiejszym drogowskazem, w jaki sposób budować biznes, żeby to było po prostu skuteczne, bo obserwuję na co dzień bardzo wiele osób, które chcą, które chcą zbudować swoją wolność czasową, które chcą zbudować wolno, swoją wolność geograficzną, mm, i finansową, ale im to tak średnio wychodzi i miotają się i nie wiedzą, kogo słuchać, nie wiedzą, co robić, albo robią wybiórczo, nie robią rzeczy właściwych właściwie, albo robią tylko część, no i to tak wychodzi, jak wychodzi, że nie ma tego efektu. Mm, zrobiłam sobie ściągę z tych czterech, żeby, żeby w natłoku mojego opowiadania niczego nie pominąć. No więc pierwszy to jest postawa, drugi to jest online, trzeci komunikacja i sprzedaż i czwarty sytuacje trudne. I już Ci opowiadam, dlaczego takie cztery filary i co to dokładnie oznacza. Postawa to jest absolutny fundament tego, na ile faktycznie to, co robisz, będzie dawało rezultaty. To jest Twoje właściwe rozumienie, co to znaczy wierzyć i wiedzieć, tak, że to osiągniesz. I tam są dwadzieścia dwa, w tym pierwszym filarze są dwadzieścia dwa nagrania, które właśnie są dla Ciebie, będą dla Ciebie drogowskazem, jak zbudować właściwą postawę, na jakie aspekty zwrócić uwagę, ale co to oznacza. Czyli ja w żadnym z moich nagrań, w żadnych moich szkoleń tam nie ma takiego rzucania tematu bez konkretu, wszystko jest na poziomie konkretu, co z tym dalej zrobić, jak to możesz przepracować, jak to możesz przełożyć dla siebie. I bez względu na to, czy budujesz z firmą, która reprezentuje usługi, czy, czy produkty, czy droższe, czy tańsze, czy po prostu reprezentujesz swoją markę na jakieś na przykład szkolenia, czy cokolwiek, jesteś w stanie zaadaptować tą całą wiedzę, którą przekazuję w Akademii, ze względu na to, że pewne mechanizmy, my myślimy tą samą głową, nie? Czyli bez względu na to, czy ktoś kupuje samochód, czy ktoś kupuje krem do twarzy, to, to myśli tą samą głową i pewne mechanizmy są a takie same. Oczywiście różni się to wagą, bo podjęcie decyzji o kremie, nie wiem, za dwieście złotych, a o samochodzie za dwieście tysięcy to jest zupełnie inna ciężkość decyzji. Natomiast to też wszystko zależy od, no, od portfela, bo dla osoby, która ma milion luźny na koncie, podjęcie decyzji o samochodzie za dwieście będzie łatwiejsze niż dla osoby, która ma dwadzieścia złotych na koncie i podjęcie decyzji, albo dwieście złotych na koncie i podjęcie decyzji o tym, czy kupić krem za dwieście złotych. Więc dużo fajnych aspektów poruszam podczas szkolenia i pierwszy to jest postawa, czyli takie mentalne. Ja kocham wszystkie rzeczy mentalne, bo głowa rządzi. Głowa najpierw, głową jesteśmy w stanie mm, wyrównać sobie pewien brak kompetencji, ale nie jesteśmy w stanie zupełnie, zupełnie sobie bez niej poradzić, więc ona jest absolutnie fundamentem. Drugi filar to naucz się budować online. Żeby zarabiać online, trzeba umieć budować online. I ja Ci też daję opcję na czterech strategii i możesz przejść sobie tam przy okazji odpowiedzieć na pytanie, dlatego że online online'owi nierówny. Możesz zrobić go z bardzo dużą ekspozycją i zbudowaniem marki osobistej, tak jak ja to robię. Możesz zrobić tak, że będziesz budować online zupełnie bez pokazywania twarzy, bez pokazywania siebie i bez w ogóle pokazywania, że budujesz cokolwiek online, ale będziesz wykorzystywać mechanizmy online, czyli w tym kursie zobaczysz sobie cztery różne strategie, podejmiesz decyzję, którą strategią chcesz, chcesz budować i do tego wybierzesz sobie te moduły, które dotyczą właśnie strategii, która, która Ciebie dotyczy. Natomiast to nie jest coś, co jest decyzją przy zakupie. To znaczy, jeżeli zaczniesz strategią na przykład taką z mniejszą ilością ekspozycji, ale w trakcie budowania podejmiesz decyzję, że jednak chcesz mocniej się eksponować, to wszystkie, wszystkie zasoby kursu są dla Ciebie dostępne przez dwanaście miesięcy, więc możesz potem się doszkolić, jak to robić inaczej, bardziej i, a, i robić drugą strategią. W filarze na obudowaniu biznesu, o budowaniu online samego, tam masz mnóstwo rzeczy z tym, jak przygotować własny profil, w jaki sposób postować, co postować, strategię postowania, na co zwracać uwagę, jakich błędów unikać, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo rzeczy. W opisie masz link do poczytania sobie, jakie mnóstwo rzeczy i to, co jest bardzo też, myślę, ważne, może powinno być ważne dla Ciebie, to podczas dostępu dwunastomiesięcznego te wszystkie aktualizacje, które będę wrzucała, też będziesz mieć do nich dostęp. To znaczy, ja jestem bardzo czuła na, na to, co się dzieje na rynku, ze względu na to, że cały czas sama buduję online. Więc w momencie, w którym widzę, że coś się zmienia, to ja sobie aktualizuję pewne sposoby działania i tak samo mm, uczę osoby, osoby się szkolące ze mną albo pracujące ze mną, jak to teraz robić. Bo biznes cztery lata temu, jak pandemia się zaczynała i zaczynaliśmy budować biznes online, a biznes teraz to są... Mm-mm, buduje się inaczej. Są pewne e, części wspólne, ale bardzo dużo rzeczy też się zmieniło i do tego trzeba się dostosowywać. I ja jestem praktykiem i to jest dla Ciebie gwarant absolutnie tego, że będziesz po prostu na bieżąco mieć pewne rzeczy bardzo konkretne. Trzeci filar, naucz się komunikować bardziej i sprzedawać bez sprzedawania. Bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz, dlatego że w momencie, w którym um, ktoś fasadowo pewne rzeczy tylko robi, a nie umie sprzedawać bez sprzedawania, nie umie się komunikować właściwie, bo ludziom się wydaje, że umieją się komunikować, ale bardzo wiele osób, które spotykam, a one mówią, a nie rozmawiają, one mm, słuchają, ale nie słyszą i to ci będzie zawsze sabotować biznes, dlatego że samo ściągnięcie zainteresowanej osoby to jest inna rzecz niż finalizacja. A tobie przecież nikt nie będzie płacił za to, że ściągasz zainteresowaną osobę, tylko będzie ci płacić za obroty wygenerowane, tak? Czy to na usługach, czy to na produktach, czy to na cokolwiek tam będzie. Więc musisz umieć sprzedawać, ale żeby to było takie fajne i takie gładkie i takie bez, bez spiny, bez presji, bez naciskania, to jest właśnie ten element, o którym często mówię, sprzedaż bez sprzedawania i ta komunikacja bardziej. Dużo fajnych narzędzi, dużo fajnej lekkości i ja absolutnie kocham te tematy, ale to będziesz widzieć w nagraniach ode mnie, że ja absolutnie nimi żyję, oddycham i absolutnie uwielbiam. I filar czwarty to są sytuacje trudne. Specjalnie to opakowałam w osobny filar ze względu na to, że mm, Wiele osób by chciało, żeby, żeby trudności się nie działy i żeby tak zacząć biznes, żeby on rósł i po prostu wszystko było tipo-topo i bez żadnych problemów, ale tak się nie da. Jeżeli bez względu na to, czy masz mały cel, średni cel, czy duży cel, im, im bardziej idziesz na szczyt, tym będziesz mieć bardziej pod górkę, jak to często mówią, i, i na to trzeba się szykować. I ja tam omawiam w nagraniach takie prozaiczne tematy, z którymi do tej pory się spotkałam u różnych osób, ale ty też będziesz mogła, będziesz mógł zgłosić dodatkowo ze swojej strony jakieś mm, ewentualne tematy. Ja z radością dos- dogram do tego, bo być może a, czegoś nie wzięłam pod uwagę, a, a dla ciebie będzie ważne, więc masz też ode mnie moje słowo, że dogram na ten temat w filarze czwartym trudnych tematów, jeżeli taki mi zgłosisz, ale tam są już takie rzeczy jak brak wsparcia od bliskich, albo krytyka bliskich, albo a, nie wiem, nie odpowiadają na wiadomości, albo a, krytykują głośno, albo ciszej i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo takich wątków, które zniechęcenie własne, z braku wyników, nie? No, różne rzeczy, z którymi musimy się borykać. I to jest cały filar czwarty na to, na to przeznaczony. I to, co jest bardzo ważne, ty mając dostęp do platformy, masz dostęp do tych zasobów niezliczoną ilość razy. To znaczy możesz do nich wracać, możesz je przerabiać sobie wielokrotnie. Masz też dostęp, możesz mnie dopytać o coś zawsze i też będę do twojej dyspozycji. I to, co jest niezwykle, ale to niezwykle istotne, to w związku z tym, że ja do tej pory robiłam tylko i wyłącznie ten, te projekty, czyli tego typu szkolenia wewnętrznie dla swoich zespołów, a teraz wychodzę na zewnątrz i buduję swoją, swoją bazę klientów niezwiązanych ze mną, to masz ten przywilej, że możesz skorzystać z promocji. Zobacz sobie w linku, jak promocja jest fenomenalna, czyli jest to dokładnie tam około pięć procent ceny późniejszej, no teraz już nie pamiętam dokładnie, bo, ale coś koło tego. I to jest taki przywilej, który daję na początku, którym, którym chcę sobie zbudować portfolio zaangażowanych, zewnętrznych, zadowolonych osób, które swoimi referencjami ułatwią mi komunikowanie, komunikowanie tej ceny podniesionej o dziewięćdziesiąt pięć procent, a raczej ceny właściwej, tak? A, i to wszystko masz w materiałach i z tego możesz skorzystać w tym limitowanym czasie, który widzisz pod, pod linkiem. Czy warto? Jak budujesz online, to bardzo warto. I to są te kompetencje, o których ja tam mówię i których Cię nauczę w ramach kursu. One przydadzą Ci się nie tylko i wyłącznie w biznesie online, ale w każdym biznesie, ale przydadzą Ci się też w domu. Dlatego, że takie sprzedawanie bez sprzedawania, lepsza komunikacja, metaprogramy, prawa wywierania wpływu, pewne aspekty z tym związane, to są takie rzeczy, które po prostu procentują też w rodzinie, nie tylko, nie tylko w biznesie, ale też w rodzinie, w domu. I to jest jeden z takich bardzo dużych plusów szkolenia się ze mną, że A ja z ogromnym serduchem robię to, co robię, z ogromną pasją, zaangażowaniem i naprawdę potężnymi kompetencjami w tym zakresie i praktycznymi, i teoretycznymi, i z zakresu uczenia też, bo to też jest bardzo ważne. A Ty możesz na tym osiągać swoje cele, bo moją misją jest pomóc Ci osiągnąć Twoje cele, a dzięki temu obydwoje żyjemy w obfitości, bo Ty osiągasz swoje cele, ja osiągam swoje cele i to wszystko się przepięknie zazębia i przepięknie wysyłamy w kosmos jeszcze więcej dobra. Szkolenia to moja pasja, wielka, ogromna. Budowanie biznesu online to moja wielka miłość. Ja jestem wdzięczna za pandemię, jakkolwiek to zabrzmi, ale ja bym nie budowała pewnie online nadal, bo, bo było mi dobrze być trenerem mieszkającym w Warszawie, jakkolwiek to zabrzmi. A, i mimo, że chciałam się wyrwać, to jakoś tak ciężko mi było przenieść się do online'a, no bo wszystko było offline. Pandemia otworzyła możliwości, tak naprawdę wiele osób się, a, się otworzyło na online'owe, na przykład właśnie szkolenia, bo wcześniej miałam tylko zapytania, sala szkoleniowa, sala szkoleniowa, sala szkoleniowa, bardzo trudno się robiło innego rodzaju mm, treningi, a dzięki temu ja mieszkam w Portugalii już dwa i pół roku a, i każdego dnia celebruję, że mogę być tak wolna, że mogę pracować z dowolnego miejsca na ziemi i że możemy być od siebie tysiące kilometrów, a i tak jestem w stanie pomagać Ci osiągać Twoje cele, bo to jest jedna z rzeczy, która mnie fascynuje, że mogę obserwować Wasze sukcesy. Sprawdź sobie przy okazji moje referencje, z radością pokażę Ci też inne referencje, które mam, a zresztą jak posłuchasz mnie i będziesz w trakcie szkoleń, to zobaczysz, że wiem, co mówię, robię to dobrze, robię to z pasją i jak to zastosujesz, naprawdę jest to w stanie pomóc Ci osiągać Twoje życie bardziej, Twoje zarabianie bardziej i Twoje cele, jakiekolwiek nie są związane, czy właśnie z czasem, czy wolnością geograficzną, czy wolnością finansową, czy wszystkie trzy. Masz pytania, zapraszam Cię serdecznie do ich zadawania. W opisie masz link do, do szczegółów i do zobaczenia.